Obok białek i tłuszczów do związków naturalnych należą węglowodany, inaczej zwane cukrami. Są one bardzo rozpowszechnione w przyrodzie. W skład tych związków wchodzą trzy pierwiastki chemiczne: węgiel, wodór i tlen. Przy czym stosunek wodoru do tlenu jest taki jak w wodzie, 2 do 1, stąd nazwa węglowodany. Pod względem budowy chemicznej cukry dzielimy na cukry proste, czyli jednocukry, i cukry złożone, dwucukry i wielocukry. Cukry proste dzielimy w zależności od ilości atomów węgla na triozy, tetrozy, pentozy i heksozy. Do najpospolitszych heksoz zaliczamy m.in. glukozę i fruktozę. Oba te związki posiadają ten sam wzór sumaryczny, ale mają odmienne właściwości, wynikające z różnej budowy, zatem glukoza i fruktoza są izomerami. Glukoza, zwana cukrem gronowym, znajduje się w soku wielu owoców, w nektarze kwiatów, w miodzie. W stanie związanym występuje w dwu- i wielocukrach. Sprawdzamy rozpuszczalność glukozy w wodzie. Widzimy, że dobrze się rozpuszcza. Otrzymany roztwór jest słodki. Do roztworu azotanu srebra dodajemy wodę amoniakalną, uzyskując w ten sposób amoniakalny roztwór tlenku srebra. Dodajemy glukozę i ostrożnie ogrzewamy. Obserwujemy osadzanie się wolnego srebra na ściankach naczynia.
A oto wzór strukturalny glukozy. Posiada ona 6 atomów węgla, a także grupę aldehydową. Jest więc tak zwaną aldoheksozą. Glukoza naturalna może istnieć w postaci łańcuchowej i cyklicznej. W reakcji glukozy z tlenkiem srebra powstał kwas glukonowy i srebro. Do roztworu glukozy dodajemy zasadę sodową i roztwór siarczanu miedzi 2. Powstające szafirowe zabarwienie świadczy o utworzeniu się wieloalkoholanów, a więc potwierdza obecność grup hydroksylowych w cząsteczce glukozy. Glukoza pod wpływem enzymów zawartych w drożdżach ulega fermentacji alkoholowej, której głównym produktem jest etanol. W sokach owoców i nektarze kwiatów występuje fruktoza zwana cukrem owocowym. Jest ona bardzo słodka. Fruktoza może istnieć w postaci łańcuchowej i cyklicznej. Jak widać, łańcuchowa postać fruktozy, oprócz 5 grup hydroksylowych, zawiera grupę ketonową, węgiel, tlen. Zaliczamy ją zatem do ketoheksos. Przedstawicielem dwucukrów jest sacharoza. Występuje w korzeniach buraka cukrowego oraz w łodygach trzciny cukrowej. Stąd nazwa cukier trzcinowy lub cukier buraczany. Rozpuszczamy sacharozę w wodzie. Widzimy, że rozpuszcza się bardzo dobrze.
Do roztworu sacharozy dodajemy uprzednio przygotowany amoniakalny roztwór tlenku srebra. Całość ogrzewamy. Brak reakcji świadczy, że wodny roztwór sacharozy nie ma właściwości redukujących. Po przeprowadzeniu hydrolizy w obecności kwasu siarkowego obserwujemy powstawanie lustra srebrnego. Podczas ogrzewania roztworu sacharozy z kwasem siarkowym nastąpiła hydroliza jej cząsteczek na dwa cukry proste, glukozę i fruktozę. A glukoza, jak wiemy, ma właściwości redukujące. Sacharozę zaliczamy do dwucukrów, ponieważ podczas jej hydrolizy powstają dwa cukry proste. Zatem proces powstawania sacharozy można nazwać reakcją kondensacji cząsteczek glukozy i fruktozy. Surowcem do produkcji cukru, czyli sacharozy w Polsce są buraki cukrowe. Buraki po umyciu i pokrojeniu w cienkie pasemka, zwane krajanką, poddaje się działaniu gorącej wody w dyfuzorach w celu otrzymania soku buraczanego.
Następnym etapem produkcji jest defekacja, czyli oczyszczanie soku buraczanego za pomocą mleka wapiennego, które z zanieczyszczeniami niecukrowymi tworzy nierozpuszczalny osad przy jednoczesnym przejściu sacharozy w rozpuszczalne w wodzie cukrzany wapnia. Kolejnym procesem jest saturacja, czyli rozkład cukrzanu wapnia za pomocą dwutlenku węgla oraz odfiltrowanie osadu zwanego błotem defekosaturacyjnym. Sok buraczany zagęszcza się w wyparkach i otrzymuje 65% syrop. Dalsze zagęszczanie przebiega pod mniejszym ciśnieniem i prowadzi do otrzymania 85% roztworu zwanego cukrzycą. Następnie roztwór cukru poddaje się krystalizacji. Uzyskany cukier surowy wymaga dalszego oczyszczenia, którym jest rafinacja. Ważnym surowcem otrzymywanym podczas produkcji cukru są wysłodki buraczane, cenna pasza dla bydła.
Zawartość cukru w różnych produktach sprawdza się przyrządem zwanym refraktometrem cukrowniczym. Sok, w tym przypadku jabłkowy, umieszcza się między pryzmatami przyrządu, a procentową zawartość cukru odczytuje na skali. W naszym przypadku
Zawartość cukru w tym jabłku wynosi 12%.
do wielu cukrów zaliczamy m.in. skrobię i celulozę. Największe ilości skrobi znajdują się w bulwach ziemniaków, nasionach zbóż, ryżu. Jest ona podstawowym składnikiem pokarmowym organizmów człowieka i zwierząt roślinożernych. Cząsteczki skrobi i celulozy składają się z reszt glukozowych połączonych mostkami tlenowymi w długie łańcuchy. Cząsteczki skrobi zawierają od 300 do 360 reszt glukozowych. Cząsteczki celulozy zawierają od kilkuset do kilku tysięcy reszt glukozowych. Do zlewki z zimną wodą wsypujemy skrobię. Zawartość mieszamy.
Roztwór jest mętny. Skrobia nie rozpuściła się. Zawartość zlewki przelewamy do gorącej wody. Utworzył się koloidowy roztwór skrobi w wodzie. Do roztworu skrobi dodajemy jodynę. Obserwujemy fioletowe zabarwienie. Pod wpływem jodu skrobia zabarwia się na fioletowo i w ten sposób możemy ją wykryć. Tak również możemy sprawdzić na przykład fałszowanie śmietany mąką. Skrobia ogrzewana w roztworze z kwasem hydrolizuje, a ostatecznym produktem hydrolizy jest glukoza. Zarówno skrobia, jak sacharoza są wykorzystywane w przemyśle spożywczym do wyrobu cukierków. Znajdujemy się w zakładach przemysłu cukierniczego Wedla w Warszawie. Oglądamy produkcję cukierków. Jak widzimy, w procesie tym oprócz sacharozy i skrobi wykorzystywane są barwniki spożywcze, a także środki zapachowe.
Jako ciekawostkę podajmy, że do produkcji tzw. karmelków mandarynkowych używa się sacharozę, syrop skrobiowy, podstawowe składniki, a także wodę, kwas cytrynowy, esencję mandarynkową, a także barwniki pomarańczowe. Podstawowymi surowcami do produkcji czekoladek, torcików i wafli są również sacharoza i skrobia. Celuloza jest bezbarwną, bezpostaciową substancją nierozpuszczalną w wodzie ani w rozpuszczalnikach organicznych. Jest odporna chemicznie, dzięki czemu można ją oddzielić od innych substancji występujących wraz z nią w komórkach roślinnych. Celuloza, podobnie jak skrobia, ulega hydrolizie, której ostatecznym produktem jest glukoza. Hydroliza celulozy zachodzi w silnie kwaśnym środowisku przy długotrwałym ogrzewaniu. A oto zastosowania celulozy.
Papier został wynaleziony w Chinach. Jego wyrób datuje się od około 105 roku naszej ery. Początkowo wyrabiany był z bambusa i łodyg drzew morwowych, a z czasem bawełnianych i z lnianych szmat. Tajemnica produkcji papieru była silnie strzeżona i aż do VII wieku naszej ery nie przedostała się poza granice Cesarstwa Chińskiego. Celuloza jest ważnym surowcem przemysłowym, służy m.in. do produkcji papieru. Znajdujemy się w fabryce papieru w Jeziornej koło Warszawy. O produkcji wyrobów papierniczych mówi inżynier Wiśniewski.
Jesteśmy w warszawskich zakładach papierniczych, w których, jak Państwo widzą, produkowany jest papier. Produkujemy w zakładzie około 100 odmian i asortymentów różnych rodzajów papieru. Chciałem Państwa zapoznać z procesem technologicznym wytwarzania produkcji papieru do pisania. Jak Państwo widzą, podstawowym surowcem papierniczym jest celuloza. Celuloza wspólnie z wodą, ze zwykłą H2O, przeprowadzana jest w formie zawiesiny włóknistej. Zawiesina ta o stężeniu około 3% jest następnie w dalszym etapie produkcyjnym obrabiania mechanicznie i uzupełniana różnymi dodatkami chemicznymi. Następnym etapem jest to formowanie wstęgi papierniczej na sicie. Na sicie następuje proces częściowego odwodnienia wstęgi i stężenie tak wilgotnego papieru wynosi około 19%. Następną operacją jest operacja prasowania, suszenia, gładzenia i nawijania papieru.
Warto wiedzieć, że jeden taki tambor nawiniętego papieru waży około 1000-1500 kg. Nawinięty papier może być przerabiany w różny sposób. Na przykład mogą być produkowane z niego zeszyty szkolne. Produkcja zeszytów szkolnych polega na jednoczesnym drukowaniu, szyciu, obcinaniu i obkładaniu papieru i wychodzi gotowy zeszyt, który jest następnie zapakowany i sprzedawany. Jak widzimy, prace wszystkie muszą być zmechanizowane i niby taki pozorny, lekki zeszyt wymaga wiele energii i mechanicznej, i elektrycznej, no i często pracy ludzkiej, którą należy włożyć do jego wyprodukowania. Produkujemy w zakładzie nie tylko zeszyty i papier do pisania. Jak już powiedziałem, tych asortymentów jest bardzo wiele. Proces technologiczny jest w zasadzie jednakowy. Różni się on rodzajem dodatków chemicznych, które są dozowane do papieru oraz sposobem obróbki masy papierniczej.
Składnikiem mleka ssaków jest dwucukier zwany laktozą. Cząsteczki laktozy powstają przez połączenie dwóch heksoz, glukozy i galaktozy. Laktoza jest 6 razy mniej słodka od sacharozy. Glikogen jest wielocukrem zapasowym odkładającym się w mięśniach i wątrobie. W mięśniach rozkłada się podczas wyczerpującej pracy, przy czym końcowym produktem rozkładu jest kwas mlekowy.
Dojrzały miód zawiera zaledwie od 2 do 5% sacharozy oraz od 65 do 85% cukrów prostych, szybko przyswajalnych przez organizm ludzki. Pozostałe to dekstryny, kwasy organiczne, substancje mineralne, enzymy, pyłki kwiatowe. Miód poza walorami smakowymi i odżywczymi jest lekiem wspomagającym w schorzeniach serca i przewodu pokarmowego.
Czeka w